Chcesz dodać trochę kreatywności do swojego CV i wyróżnić się na tle konkurencji? A razem ze mną odkryjesz, jak wykorzystać narzędzia graficzne, by stworzyć swoje oryginalne CV. Więc zacznijmy od początku. Paleta barw. Wybierz odpowiednią kolorystykę do swojego CV. Przede wszystkim wybieramy tutaj kolory. Wybierz barwy, które najlepiej oddadzą Twój charakter i styl, a pamiętaj, że kolory mają znaczenie. Każdy kolor symbolizuje inne cechy i emocje. Harmonia kolorów. Wykorzystaj harmonogram kolorów, aby dopasować odcienie do siebie i stworzyć spójny wygląd. Ramka obrazu. Wybierz odpowiedni układ i format CV. Jeżeli chodzi o układ, no to przemyśl, jaki układ będzie najlepszy dla Twojego doświadczenia i kompetencji. Możesz wybrać układ klasyczny, chronologiczny, funkcjonalny lub hybrydowy. Jeżeli chodzi o format pliku, zapisz swoje CV w odpowiednim formacie. Zazwyczaj będzie to PDF, aby tekst się nie rozjeżdżał, tak aby zachować jakość grafiki i estetykę dokumentu. Sztuka kompozycji. Umiejętne łączenie treści z grafiką. To przede wszystkim powinno być czytelne. Pamiętaj, że najważniejszą częścią CV jest treść, a grafika mają tylko i wyłącznie uatrakcyjnić. Dlatego dbaj o czytelność tekstu, stosując odpowiednią czcionkę i wielkość liter. Elegancja. Nie przesadzaj z ilością grafik i ozdób, aby unikać wrażenia przesytu. To nie ma być słup ogłoszeniowy. Pamiętaj, że mniej znaczy więcej. No i teraz przechodzimy do następnej części, czyli pędzel w dłoń. Wykorzystaj narzędzia graficzne do stworzenia swojego CV. Programy graficzne. Poznaj możliwość programów graficznych takich jak Adobe Illustrator, Canva czy InDesign. To właśnie one pomogą Ci stworzyć oryginalne i kreatywne CV. Szablony. Jeśli nie jesteś pewien tych swoich umiejętności projektowych, wykorzystaj gotowe szablony CV, które można dostosować do własnych potrzeb. Najlepiej zrobić to samemu, natomiast jeżeli faktycznie nie radzisz sobie z tymi programami, lepiej zrobić już to w takim projekcie i mieć to z głowy. Wernisaż. Udostępnij swoje dzieło sztuki potencjalnym pracodawcom. No bo po co robić to CV, jeżeli nigdzie ono dalej nie powędruje? Więc profesjonalne portfolio. Jeśli Twoja branża tego wymaga, stwórz profesjonalne portfolio prezentujące Twoje umiejętności i projekty. Możesz załączyć link do swojego portfolio w CV. To ułatwi dostanie tego rekruterowi. Sieci społecznościowe. Udostępnij swoje kreatywne CV w serwisach LinkedIn, Behance czy Dribbble. Pokaż się potencjalnym pracodawcom, a także innym profesjonalistom z Twojej branży. Personal branding. Wykorzystaj swoje oryginalne CV jako element budowania swojego wizerunku zawodowego. Dzięki temu stworzysz spójny, unikalny i rozpoznawalny styl, który pozwoli Ci się wyróżnić. A teraz, gdy znasz moje sprawdzone metody na dodanie kreatywności do swojego CV, jesteś gotów, by zaimponować pracodawcom swoją oryginalnością. Pamiętaj, że niebo jest granicą. Sky is the limit, gdy chodzi o Twoją karierę. A ja tu jestem po to, by wspierać Cię na każdym etapie Twojego zawodowego rozwoju.
Więc niech twórcza iskra rozpali Twoje zawodowe marzenia. A teraz, jeśli dzisiejsze porady przybliżyły Cię do znalezienia skarbu zawodowego, którym jest Twoja wymarzona praca, koniecznie daj mi znać, klikając serducho pod tym wideo. To dla mnie wielka motywacja do dalszego działania i tworzenia kolejnych pomocnych materiałów. Więc jeśli nie chcesz przegapić żadnej z naszych kolejnych przygód związanych z rozmowami rekrutacyjnymi, tworzeniem skutecznych dokumentów aplikacyjnych i rozwijaniem kariery zawodowej, kliknij przycisk subskrypcji i włącz powiadomienia, żeby być na bieżąco z naszymi nowymi odcinkami. Pamiętaj, że ja tu jestem dla Ciebie, dlatego jeśli masz pytania, wątpliwości czy pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w komentarzach pod tym wideo. Ja chętnie na nie odpowiem i uwzględnię Twoje sugestie w przyszłych materiałach. Na koniec życzę Ci udanej wspinaczki zawodowej i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!